Witam wszystkich w ten piękny, słoneczny dzień. Znajdujemy się w stolicy Łotwy, czyli w Rydze. Jesteśmy nad rzeką Dźwiną, a przed naszymi oknami nie wylądował, przycumował ten wielki okręt Balmoral. A teraz idziemy na starówkę. Zapraszam. Przed nami bardzo ciekawy budynek wzniesiony w XIV wieku, później użytkowany jako siedziba Bractwa Czarnogłowych. Było to stowarzyszenie kupców nieżonatych i bogatych pochodzenia niemieckiego. Jako ciekawostkę należy dodać, że nazwa pochodzi od ich patrona, świętego Maurycego, który zawsze był przedstawiany jako postać o ciemnej karnacji. A teraz myślę, że to najwyższa pora zająć się aspektem kulinarnym, ale zanim, to jeżeli ten film jest dla Państwa ciekawy, chciałbym gorąco zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia kciuka w górę. Jest to otóż niezwykle istotne w kontekście zasięgów na YouTubie i dalszego rozwoju Wojagera. No dobra, koniec ogłoszenia i przechodzimy do jedzenia. Na przystawkę zamówiliśmy łotewski smażony chleb, nacierany czosnkiem, podawany z sosem. Jest to taka przekąska do piwa. Bardzo tłuste. Bardzo dobre. Na danie główne zamówiliśmy cepelina, czyli taką ziemniaczaną kluchę polaną śmietaną z skwarkami, w środku z nadzieniem mięsnym i placki ziemniaczane z tatarem z łososiem.
Na przystawkę mamy łotewski ciemny chleb. Ciepły, gorący, to ciekawe. I drobiowy pasztet.
Kremo? Jaki kremo?
No. Czuć wątróbką. Dobre. Na danie główne mamy oczywiście kuchnię lokalną i mamy tutaj zapiekaną taką babkę ziemniaczaną w środku z skrzydełkami z kurczaka, polane śmietaną i skwarkami. Thank you. A tutaj z kolei mamy cepeliny, ale podsmażane, polane również śmietaną i skwarkami. Pyszne. Cebulowe. Dobre.
Dobre, nie?
Hale targowe, w których się znajdujemy, były wybudowane podczas I wojny światowej pod Lipawą i były wykorzystywane jako hangary na sterowce, czyli cepeliny. Następnie później rozebrano je i przetransportowano właśnie tutaj. I w roku 1930 otwarto wówczas najnowocześniejsze i największe centrum handlowe w Europie. Dzisiaj w tych czterech hangarach znajdują się różne produkty, nie tylko żywnościowe i spożywcze, ale też wyroby skórzane i inne rzeczy. Takie wszystko jest mniam. Kupiliśmy kilka kiszonych smakołyków i tutaj mamy tak, kiszony kalafior. Nie wiem z czym, ale pyszny. Dalej mamy kiszoną kapustę z czosnkiem. Pycha. I dalej mamy kiszoną kapustę, ale z syropem z granatu. Słodko-gorzka. Jak taka ciekawe, ciekawe, ale ten kalafiorek jest boski. Na miejscu zarówno możemy kupić sobie ciepłe dania, jak i zimne piwko, oczywiście lokalne, łotewskie. Mamy portera i marcowe Bockbier, czyli koźlak. Dobre.
Będąc tutaj, to znaczy niekoniecznie na tym targowisku, tylko w ogóle w Rydze, warto jest zaopatrzyć się w balsam ryski. Jest to taki ziołowy likier dosyć wytrawny, podobny trochę do Jagera, tylko mniej słodki. No i występuje on też w różnych tutaj odsłonach, nie tylko wersja klasyczna, tylko z borówkami, kawowy i różne inne historie. Na koniec przeniesiemy się na chwilę w inne miejsce i w inny czas. Gdy przekroczymy most nieopodal starówki, w ciągu kilku minut dotrzemy na magiczną wyspę Kipsala. Jej wyjątkowy charakter stanowi zabudowa wpisana na listę UNESCO, licząca sobie dużo ponad 120 lat. Kiedyś była to wyspa rybacka, dziś to m.in. luksusowa dzielnica mieszkalna, ale i miejsce wolne od zgiełku centrum Rygi. W dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.